Rok osiemdziesiąty siódmy, ta sytuacja wtedy jeszcze była taka nie bardzo klarowna. Tutaj bardzo utrudniano przyjazd rolników do Tarnowa, bo pragnę przypomnieć, że to była pielgrzymka rolników. Największe spotkanie rolników, pielgrzymka, spotkanie z papieżem Janem Pawłem drugim i jego homilia właściwie była w dużej mierze skierowana do rolników. Tak się złożyło, że uczestniczyłem w tej pielgrzymce, byłem w Tarnowie. Oczywiście na myśl mi nie przeszło, że kiedyś tutaj przybędę jako pasterz tego kościoła, ale podziwiałem ogrom przygotowań. Spodziewano się rzeczywiście ogromnej rzeszy rolników z całej Polski, milionowej czy więcej, ale plany te w jakiś sposób także pogoda pokrzyżowała, bo były bardzo potem trudne warunki. Papież nie mógł przejechać między sektorami i właśnie tylko przechodził już na tej platformie, gdzie był ołtarz ustawiony, przechodził i mówił, że się musi napatrzeć. Napatrzeć się tym, którzy przybyli, bo on nie mógł między sektorami przejechać.
Niechże rolnictwo polskie wyjdzie z wielokrotnego zagrożenia i przestanie być skazane tylko na walkę o przetrwanie. Niech doznaje wszechstronnej pomocy ze strony państwa. Wiele zniekształceń życia wiejskiego znajduje swe źródło w podrzędnym statusie rolnika jako pracownika i jako obywatela. Dlatego też model chłopa lub chłopa robotnika pracującego z małym skutkiem, a ponad siły, winien być zastąpiony modelem wydajnego i niezależnego producenta, świadomego i umiejącego korzystać nie gorzej niż inni z dóbr kultury i zdolnego do jej pomnażania. Trzeba przyznać, że Polska, że południowa Polska jest wciąż żywym źródłem kultury.
Pracują tutaj setki twórców ludowych. Pragnę im i wszystkim innym dodać ducha i zwrócić w ich pracy uwagę na więź między kulturą duchową a religią. O głębi tego powołania myślał Norwid, gdy pisał, że rolnik jedną ręką szuka dla nas chleba, drugą zdrój świeżych myśli wydobywa z nieba.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku miałam piętnaście lat. Mieszkałam bardzo blisko Błonia, placu, miejsca, na którym zdarzyła się ta wielka dla nas, dla Tarnowian i dla całej Polski uroczystość. Przyjechał do nas tak naprawdę na nasze osiedle Jan Paweł drugi i on już potem cały czas w naszym życiu, w moim i później mojej rodziny był obecny. Z tamtego czasu pamiętam no te słynne słowa, że święci są po to, żeby zawstydzać. I potem doświadczyłam tego tak naprawdę, kiedy już będąc dużo starszą osobą poznawałam życie błogosławionej Karoliny, że tak naprawdę jej życie zawstydza. Miałam napisać książkę o błogosławionej Karolinie. Miałam wtedy tą radość przyjeżdżania do siostrzenicy błogosławionej Karoliny, która jeszcze wtedy żyła. Ona bezpośrednio relacjonowała to, co wiedziała od swojej mamy. Bardzo często o błogosławionej Karolinie mówiono, że oddała życie w obronie czystości, a tak niewiele czasem wiedzieliśmy o jej życiu. A tak naprawdę ta końcówka to tylko była efektem jej pięknego życia. Była naprawdę piękną, dobrą dziewczyną. Nasza córeczka Karolcia ma dwóch fajnych patronów, Karola Wojtyłę i Karolinę Kózkównę.
Poprzez postać Karoliny, błogosławionej córki tego kościoła, przypatrujcie się, bracia i siostry, powołaniu waszemu poprzez wszystkie pokolenia, które Boża Opatrzność związała z waszą ziemią nadwiślańską, podkarpacką, równinną, podgórską i górzystą, z tą piękną ziemią, z tą trudną ziemią. Ziemia ta przyjęła w siebie ewangeliczne orędzie ośmiu błogosławieństw jako światło Bożego przeznaczenia człowieka, jako światło tego dziedzictwa, które jest naszym udziałem w Jezusie Chrystusie.
Błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, błogosławieni miłosierni, czystego serca, ci, którzy czynią pokój, ci, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Albowiem oni miłosierdzia dostąpią, oni Boga oglądać będą, oni będą nazywani synami Bożymi. Do nich należy Królestwo Niebieskie. Królestwo. Królewski szczep piastowy. Synowie i córki tego szczepu, tu od Wisły do Karpat. Trwajcie przy tym dziedzictwie. Do was należy Królestwo Niebieskie. Trwajcie, jak trwały pokolenia, jak święci pustelnicy nad Dunajcem, jak Stanisław biskup, który żyje pod mieczem, jak Karolina, która w naszym stuleciu dała świadectwo Chrystusowi, świadectwo życia przez śmierć. Trwajcie przy tym świętym dziedzictwie. Do was należy Królestwo Niebieskie.
Papież zostawił w Tarnowie dar, a tym darem to była beatyfikacja Karoliny. Karolina, błogosławiona córka tego ludu. My ten dar dzisiaj w zabawie na nowo odkrywamy. To miejsce mieszkania, urodzenia, uczenia się Karoliny, Wałruda, Zabawa. I to jest miejsce, które dzisiaj żyje. Karolina robi karierę. Robi karierę wśród młodzieży, która jest zrzeszona w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży. Wszystkie oddziały diecezjalne poprosiły o relikwie, poprosiły o obrazy beatyfikacyjne. Potem Karolina jest także patronką takiego ruchu, który się nazywa Ruchem Czystych Serc. W ogóle młodzi ludzie odkrywają Karolinę, bo Karolina w tych trudnych dzisiaj dla młodzieży czasach ma im coś do zaoferowania, ma im do zaoferowania czystość serca, czystość relacji międzyludzkich, Czystą miłość, a także zaangażowanie w ewangelizację, bo ona była małym apostołem. Kiedy się czyta życiorys Karoliny, to była osóbka, bo przecież miała kilkanaście zaledwie lat, kiedy się angażowała, ogromnie zaangażowana właśnie w pracę ewangelizacyjną i prowadziła katechezę i zajmowała się rozpowszechnianiem prasy katolickiej w swojej parafii, w swojej miejscowości, w tym pomagała swojemu wujowi, który był takim właśnie katolickim działaczem. Zginęła śmiercią męczeńską z rąk żołnierza rosyjskiego w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Została wywleczona w las. Każdego właśnie osiemnastego zbiera się około dwóch tysięcy ludzi, sporo młodzieży, i odprawiają drogę krzyżową, idąc śladami męczeństwa błogosławionej Karoliny.
Ta młodziutka córka Kościoła Tarnowskiego, którą od dzisiaj będziemy zwać błogosławioną, swoim życiem i śmiercią mówi przede wszystkim do młodych, do chłopców i dziewcząt, do mężczyzn i kobiet. Mówi o wielkiej godności kobiety, o godności ludzkiej osoby, o godności ciała, które wprawdzie na tym świecie podlega śmierci, jest zniszczalne, jak i jej młode ciało uległo śmierci ze strony zabójcy, ale nosi w sobie to ludzkie ciało zapis nieśmiertelności, jaką człowiek ma osiągnąć w Bogu, Bogu wiecznym i żywym, osiągnąć przez Chrystusa. Tak więc święci są po to, ażeby świadczyć o wielkiej godności człowieka, świadczyć o Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym dla nas i dla naszego zbawienia. To znaczy równocześnie świadczyć o tej godności, jaką człowiek ma wobec Boga. Świadczyć o tym powołaniu, jakie człowiek ma w Chrystusie.
Karolina Kózkówna była świadoma tej godności, świadoma tego powołania. Żyła z tą świadomością i dojrzewała w niej. Z tą świadomością oddała wreszcie swoje młode życie, kiedy trzeba było je oddać, aby obronić swą kobiecą godność, aby obronić godność polskiej, chłopskiej dziewczyny. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają. Tak to orędzie ośmiu błogosławieństw wpisuje się nowymi zgłoskami w dzieje Kościoła Tarnowskiego, w dzieje tego ludu, który od pokoleń i bez względu na historyczne krzywdy i upokorzenia przechowywał w sobie świadomość, że jest świętym ludem Bożym, ludem odkupionym za cenę krwi Syna Bożego, królewskim kapłaństwem. Tam, pośród równinnych lasów, w pobliżu miejscowości Wal Ruda, zdaje się trwać ta wasza rodaczka, córka ludu, gwiazda ludu, i świadczyć o niezniszczalnej przynależności człowieka do Boga samego. Człowiek bowiem jest Chrystusowy, a Chrystus Boży.
Ja miałem wtedy dziewięć lat, w osiemdziesiątym siódmym roku. Pamiętam tylko, że padało i że tam byłem. Wiedziałem, widziałem mnóstwo ludzi i to było wielkie przeżycie. Z tego, co ja pamiętam z przesłania dla młodych, z tego, co nam Ojciec Święty pozostawił, to stawianie sobie wymagań, pokonanie w sobie lęku. I myślę, że to jest bardzo mocno związane z czystością, z błogosławioną Karoliną i z tym, co ona swoim życiem, swoim przykładem nam pozostawiła, młodym ludziom. Ruch Czystych Serc to nie jest jakaś elitarna jednostka dla ludzi, którzy nie mają pokus, którzy nie mają problemów ze swoją seksualnością, bo każdy człowiek musi zapanować nad swoim ciałem, aby ciało nie zapanowało nad nim.
Bycie czystym przed małżeństwem, posiadanie czystego serca e, powo- e, pozwala budować takie naprawdę e, dobre więzi między człowiekiem a człowiekiem. Mimo tego, że nie byliśmy jeszcze wtedy na tyle świadomi, e, by odczytywać jego słowa.